Nigdy nie myślałam, że moja rodzina postawi mnie w tak bolesnej sytuacji. Mój mąż Paweł zawsze był pracowity i uczciwy. Kiedy w jego firmie brakowało pracowników, postanowił dać mojemu bratu Michałowi szansę. Michał od miesięcy miał problemy, przeskakiwał z jednej dorywczej pracy na drugą, a Paweł chciał mu pomóc. Na początku byłam nieco sceptyczna, ale Paweł nalegał, to też mój szwagier, nie mogę patrzeć, jak mu się nie powodzi. Na początku wszystko wydawało się w porządku. Michał był punktualny, uprzejmy i wydawało się, że naprawdę chce się uczyć. Starałam się być pozytywna, mając nadzieję, że ta szansa nauczy go odpowiedzialności. Jednak z czasem zaczęłam zauważać znikające drobne rzeczy w biurze, słuchawki tu, ładowarki tam, a nawet drogi sprzęt. Kiedy raz konfrontowałam Michała, śmiał się i twierdził, że niczego nie wziął. Paweł był rozdarty, nie chciał uwierzyć, że jego własny szwagier kradnie, ale dowody stawały się nie do przeoczenia. Pewnego popołudnia sytuacja eskalowała. Paweł sprawdzał inwentarz i odkrył, że zginęła wysokiej klasy kamera i tablet, które były potrzebne do ważnego projektu. Michała nie było w biurze i nikt nie widział, jak wychodził. Kiedy Paweł do niego zadzwonił, Michał zawahał się, a potem przyznał, że zabrał sprzęt, żeby go sprzedać. Paweł był wściekły, ale starał się zachować spokój, myśląc o więzach rodzinnych i mając nadzieję, że Michał zrozumie powagę sytuacji. Najgorsze było jednak to, że musiałam powiedzieć o wszystkim moim rodzicom, Janinie i Tadeuszowi. Obawiałam się ich reakcji, a kiedy w końcu to zrobiłam, było to jak otwarcie wrót powodzi. Oczy Janiny napełniły się łzami, a Tadeusz nie krył rozczarowania. Jak mogłeś mu na to pozwolić, Paweł? Zapytał mój ojciec. Sama poczułam wyrzuty sumienia, zastanawiając się, czy powinnam była wcześniej zareagować. Dom, który zawsze był bezpiecznym miejscem, nagle zrobił się ciężki od gniewu i poczucia zdrady. Michał jednak nie wydawał się rozumieć konsekwencji. Przeprosił połowicznie i obiecał zwrócić sprzęt, ale zaufanie zostało już zniszczone. Paweł był zdruzgotany, dał szansę członkowi rodziny, a to zakończyło się kradzieżą. Moi rodzice nie mogli zrozumieć, dlaczego Paweł tak postąpił, a działania Michała tylko zwiększyły ich złość. Przez kilka dni kłóciliśmy się, próbowaliśmy mediować i znaleźć rozwiązanie. Stałam między moim mężem a rodziną, próbując wyjaśnić, że Paweł działał z życzliwości, ale napięcie było nie do zniesienia. Nawet po tym, jak Michał zwrócił skradzione rzeczy i próbował szczerze przeprosić, szkody były już nieodwracalne. Relacje zostały nadwyrężone, a zaufanie do dalszej rodziny wydawało się niemożliwe do odbudowania z dnia na dzień. Minęły miesiące od tamtego dnia i choć skradziony sprzęt został zastąpiony, emocjonalne rany wciąż są obecne. Paweł i ja powoli odbudowujemy nasze poczucie bezpieczeństwa i zaufania, ale oboje wiemy, że rodzina czasem bywa największą przeszkodą. Michał w końcu znalazł inną pracę, ale nie jest już mile widziany w naszym domu, a moi rodzice obserwują każde spotkanie z podejrzliwością. Nauczyliśmy się bolesnej lekcji. Czasem pomaganie rodzinie prowadzi do konsekwencji, których nigdy byśmy nie przewidzieli, a wybaczenie jest znacznie trudniejsze, niż się wydaje.